Witam kolejny dzień na farmie. Tutaj wszystko przygotowane do jazdy w pole. I teraz po prostu czekamy, żeby rosa zeszła. Tata pojechał przetrząsać, bo zostawiliśmy ciągnik w innym gospodarstwie. W sensie, no tam gdzie mamy budynki. Ale wczoraj tutaj, jak zjeżdżałem z pola, to <laughs> leciutko się tutaj pogięły pewne rzeczy. Jednego kółeczka brakuje. <laughs> No, ale to już zawiezione, żeby było pospawane. Także teraz tylko czekamy, aż rosa zejdzie. Jedziemy w pole. Jesteśmy na polu. W sensie ja jestem na polu, bo jeszcze tam prasują na innym kompletnie. Ale nawet dobrze idzie robota. Wymyśliliśmy system, jak tutaj zrobić, żeby z GPS-em jeździć. No bo jednak jak ma się GPS-a, to można go używać. Nawet wypadałoby. Także jeździmy tutaj. Robimy to tak, że ja przerzucam do boku, a wtedy Pottingerem będzie Krzysztof to zbierał na jedno i prasa tylko sobie przejedzie, żeby... No bo jednak prasa trochę pali. I łatwiej jest przejechać nam z grabiarkami więcej razy niż prasą kilka razy. Także taki jest system.
Także ja tutaj zasuwam najszybciej jak mogę, też żeby maszyna za bardzo nie ucierpiała, bo za godzinę przyjeżdżają nam zabrać GPS-a. Zabierają nam GPS-a, bo mieliśmy tego drugiego na okres próbny jakby, bo był nam potrzebny. Nie prasowaliśmy. Sialiśmy i kosiliśmy w tym samym momencie. A to są jakby dwie czynności, w których najbardziej przydaje się GPS u nas, także tam mamy dobrych znajomych w John Deere i nam użyczyli tego GPS-a. Matko, ale trzęsie. Co ja mogę wam tutaj powiedzieć o tej maszynie? Ogólnie dobra maszyna, ma kilka zalet. Pierwsza to jest ten system hydrauliczny, ponieważ to wszystko jest napędzane hydrauliką, co oznacza, że można tutaj na tym monitorku, może będziecie widzieć, może nie, taśmy można w każdą stronę, czyli można przerzucać w lewo, w prawo, do środka, na zewnątrz. Można też rozłożyć bardziej tą zgrabiarkę, żeby właśnie zostawiało nawet dwa pokosy naraz. Także to jest jedna zaleta, że to jest hydrauliczne. Drugą zaletą jest ten oto tutaj, no w sensie system, że to jest zaczepione, tak, ponieważ tutaj jak widzicie, wałek zostaje cały czas prosto, cały czas jest prosto w stosunku do ciągnika i tylko węże się tutaj skrzywiają. Także to jest super, moim zdaniem. Teraz jak tutaj jechać?
Dobra, ale więcej zalet w sumie <laughs> nie mogę sobie przypomnieć. Porozmawiajmy o ogólnej jakby specyfikacji tej maszyny. To jest maszyna właśnie z podbieraczami i z naszego doświadczenia wiemy, że ta maszyna nadaje się głównie, bo nie powiem tylko i wyłącznie, ale głównie do roślin ciężkich. Czyli na przykład jak chcecie robić kiszonkę z trawy albo z żyta, to do tego nadaje się idealnie, ponieważ zwykła zgrabiarka to po prostu nie do końca przerzuci, nie do końca da radę, tam pozostawia troszeczkę materiału na ziemi, co nie jest, no jak każdy rolnik wie, co nie jest zbyt dobre. Ale do siana się też nadaje, ale właśnie takiego niedużego, takiego jak tutaj widzicie, że nie wiadomo, czy coś jest, nie widać za dużo, ale jak się zgrabi, to jednak coś tam jest. W ogóle tam się coś pali. Bardzo ciekawe, co to jest w ogóle. Mnie to zastanawia. I właśnie do takiego siana małego do średniego, powiedzmy, nadaje się dobrze. Nie powiem, że bardzo dobrze albo idealnie, tylko po prostu dobrze. No bo jak tutaj widzicie, to nie jest tak do końca też zebrane. Jakby drugi raz się przejechało, to by zebrało do końca. Ale nikt nie jeździ dwa razy po tym samym. Mieliśmy to już przywiezione na pierwszy pokos. Miała być to nasza główna zgrabiarka. No ale plany się pokrzyżowały, ponieważ my kosimy dosyć późno. Kosimy dopiero 15 czerwca. I to jeszcze wtedy właśnie tego materiału jest dużo. Wtedy tego materiału jest dużo i on jest bardzo długi. Przez to, że jest właśnie długi i jest go dużo, to ta zgrabiarka przy takim sianie się strasznie zapycha. Jakby tutaj po końcach się ta trawa po prostu zawija i się zapycha, bo po prostu jedzie się te załóżmy 10 na godzinę, bo przy dużym sianie to więcej się nie pojedzie.
Jedzie się te 10 na godzinę, zawinie się, operator nie daj Boże nie zauważy i to się tak nabija i nabija i nabija. No i dupa. <laughs> Trzeba wysiąść, wyciągnąć to, co zapchane, i dopiero można jechać dalej. Także ogólnie to nie polecam do dużego siana. Już nie polecam do dużego siana, już nie mówiąc o słomie. Słomę w tym roku próbowaliśmy tym grabić raz. Przejechaliśmy dosłownie i to <laughs> nie kłamię, 6 metrów. Zapchało się tak, że później po prostu przez 10 minut to odpychaliśmy. Także mówię, maszyna jest super, jeżeli się robi kiszonkę. Jeżeli się robi, w sensie jeżeli się coś zbiera na mokro. Bo jeżeli na sucho, tak jak my, siano, słoma, to naprawdę masakra. Jeszcze nie próbowaliśmy tego na suchej koniczynie. To, no bo w sumie to jest dosyć krótka roślina, nie rośnie zbyt długo, ale w sumie nie wiem, jakby to wyszło.
Druga wada, którą zauważyliśmy, to jest, że w zależności od kierunku wiatru, jeżeli się grabi w wietrzny dzień, właśnie z lekkim materiałem, z suchym, takim jak siano, w zależności od wiatru trzeba brać różny margines, różny zakład. Ponieważ jeżeli załóżmy zgrabiamy w tą właśnie, a wiatr wieje w tą stronę, w drugą, to trzeba brać zakładu dobry metr, ponieważ nie ma tam na końcu żadnych, nie wiem, jakichś fartuchów, jakichś, nie wiem, nagarniaczy, czegokolwiek. I po prostu ten wiatr, jeśli weźmie się, załóżmy, margines pół metra, w sensie zakład, to po prostu wywiewa to. No i to tak trochę słabo. Trzecia moim zdaniem wada trochę tej maszyny to jest, że jeżeli ma się wysokie pokosy, to jak się chce przejechać, po prostu zawrócić, to takie podnoszenie nie wystarczy, ponieważ teraz te podbieraki czy te taśmy są 20 cm od ziemi i to nie jest wystarczające. Trzeba podnieść o tak do końca, żeby przejechać. I to po prostu zajmuje czasu. Trzeba się zatrzymać, poczekać, aż wszystko wyleci z taśm, no bo załóżmy, że wlatuje z tej strony i musi przelecieć przez całą taśmę, aż wyleci. Właśnie poczekać, aż przeleci przez całą taśmę. Dopiero wtedy zacząć podnosić. Poczekać, aż to się podniesie do końca wszystko i dopiero ruszyć. Tak samo jest z opuszczaniem. Trzeba podjechać, zatrzymać się, pchać olej, bo to na spływie nie można, chociaż to nie jest aż taki duży problem. Trzeba właśnie podjechać, zatrzymać się, pchać olej cały czas, aż ona opadnie i dopiero ruszyć. Też właśnie to jest takie trochę słabe, że trzeba pchać cały czas ten olej, ponieważ na przykład jak ktoś zapomnie dać, trzeba, trochę słabe jest też to, że trzeba pchać olej, żeby się opuściło, ponieważ Trochę słabe jest też to, że trzeba pchać olej, żeby się opuściło i później dać na przelew. Ponieważ jeżeli się po prostu da na pozycję środkową, neutralną, jak zwał, tak zwał, no to wtedy jakby ona nie będzie pływała, ta zgrabiarka, czyli na przykład koło rowu, jeżeli zapomni się dać na przelew i koło rowu się jedzie, no to będzie zostawiało też, nie będzie wszystkiego wybierało. No ale to po prostu trzeba nie zapominać. Teraz widać, o co chodzi, w sensie ja widzę, wy tak może nie do końca, że zamiast zabierać to, co końcówka podbieracza wybiera z ziemi, to jakby wylatuje właśnie z tego i no i to tak trochę słabo, no bo jednak zamiast tych 7,5 metra na złożonym praktycznie ma się gdzieś 7,20 czy coś takiego. Kolejną zaletą, a powinienem powiedzieć pierwszą, czyli najważniejszą, jest to, że przy dobrym ustawieniu ta maszyna jest w stanie praktycznie bez żadnej ziemi podebrać materiał z ziemi. Czyli jest to bardzo czyste i to jest jakby największy, najlepszy punkt sprzedający tej maszyny. Co tutaj akurat doświadczyliśmy tego.
No ale jednak jest tyle tych wad, że jakby dla kogoś, kto robi duże ilości siana, tak jak my, albo słomy, to na pewno tego nie polecam, ale jeżeli ktoś robi kiszonkę pod załóżmy biogazownię, czy tam kiszonkę z trawy, z koniczyny, z lucerny, cokolwiek, to naprawdę to jest maszyna skierowana właśnie dla takich osób, dla takich gospodarstw. My niestety kiszonką się nie zajmujemy, także w przyszłym roku mam nadzieję, że z Kuhnem się dogadamy i przyjdzie jakaś fajna maszyna zamiast tego. No jak widzicie, tutaj już jechaliśmy, ale tylko żeby pokazać, no to właśnie zaraz pojechanym jeszcze dosyć, no dużo może nie przesadzajmy, ale jeszcze wybiera tego. Także... Ale dla mnie jednak największą zaletą z tych wszystkich tej maszyny jest patrzenie się, jak to siano się wylewa z tej maszyny. W sensie teraz nie widać, bo jest trochę mniejsze siano, chociaż może, ale przy troszeczkę większym to jest po prostu piękne, bo to siano się zachowuje tutaj na tej taśmie. Jak wyleci z tej taśmy, po prostu jak jakiś płyn, woda czy coś takiego, że taka fala tego siana idzie. To jest po prostu, dla mnie to jest kurde najlepsze, co jest w tej maszynie. O, już nie jestem sam. Przyjechali. Tutaj jest Krzysztof w zgrabiarce. O. A tam wujek w prasie. Także jeśli w tym momencie mam i zgrabiarkę, i prasie se na tyłku, to szczerze nie wiem, czy jeszcze dzisiaj coś nagram. Plus, no jak już mówiłem, GPS-a zabierają, także naprawdę nie wiem. No i tyle, nie ma GPS-a. Przyjechali, zabrali. No a my z powrotem do pracy. No i tak właśnie sobie robimy. Na tym polega nasza praca. Kocham tą robotę. Zjeżdżamy teraz na kolejne pole. A te wszystkie jeszcze kosteczki są, nie wiem, czy dobrze widzicie, zbierane przez kolejnego 6930 z tak zwanym chaserem. To jest HEF, HIF, coś takiego, QM Super Chaser. I to bierze 14 takich kostek, 90. I to była chyba w sumie najlepsza inwestycja, jaką w naszym gospodarstwie zrobiliśmy. Bo tak to trzeba było mieć jedną przyczepę zwykłą do balotów, plus dwie ładowarki co najmniej.
A wyglądało to w sumie tak, że mieliśmy dwie ładowarki, jedna jeździła po polu, druga po... <clears throat> Jedna po polu, druga była w gospodarstwie, czy tam, gdzie ustawialiśmy stertę. I mieliśmy trzy przyczepy, czyli potrzeba było pięciu ludzi do tego, co teraz jedna osoba robi. Także no. <laughs> Najlepsza inwestycja, jak już mówiłem, jaką zrobiliśmy. Oprócz ziemi oczywiście. Te 2 dni robienia zrobiliśmy, znaczy niecałe 2 dni robienia, bo wczoraj zaczęliśmy dopiero o której? O 15? Coś takiego. I teraz skończyliśmy właśnie 70 hektarów i jedziemy na te 55, co przetrząsałem z Kubą. No i zobaczymy się tam. Taki problem mamy, bo chcieliśmy jechać na pole, a tutaj blokada. Nie przepuszczą i teraz cofać trzema ciągnikami i kurde 200 metrów. Super pomysł. Jednak mili panowie stwierdzili, że nas przepuszczą. Dziękujemy. Skończyliśmy już dosyć wcześnie, bo jest za 15 szósta. No ale jak wilgoć jest już powyżej 25, no to szkoda po prostu siana, szkoda robić. Ale za to piękny zachód jest, nie powiem, z tymi wiatrakami po prostu ładniej być nie może.
Monaco.
Dojechaliśmy na to co mówiłem dzisiaj rano, na tą drugą farmę, gospodarstwo i teraz odczepiamy, bo nam się maszyny odczepiamy, bo nam się ciągniki nie zmieszczą. Leć, bądź wolny.
No nie, przewróciliście się. Sorry. Przyjechaliśmy już do właściwego gospodarstwa. Spokojny wieczór się zapowiada, trochę odpoczynku. I tak, kolejny dzień minął. Dzięki za oglądanie i do następnego.